Bardzo ciekawy materiał pokazał się na facebookowym profilu Rebel24 TV. Bardzo ciekawy live z panią właśnie mecenas Katarzyną Tarnawą-Gwóźdź, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Tematem live było omówienie ustawy o obronie ojczyzny, ryzyka z nią związane, ewentualne rozwiązania i analiza właśnie prawna. Jest tam mowa o powoływaniu na ćwiczenia, rozbicie tej całej sprawy na atomy. Czy trzeba się stawić na ćwiczenia, czy nie, kto musi, kto nie musi, jak można to przełożyć i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy live, 50 minut naprawdę ogromu wiedzy, więc wszystkie te osoby, rezerwiści, młodzi ludzie, którzy gdzieś tam dostawali jakieś kwity na to, żeby się stawić w obecnych WCR-ach i tak dalej, i tak dalej. Wy wszyscy powinniście zobaczyć ten materiał. Wrzucę tutaj link w komentarzu rebel24.tv i warto, naprawdę warto posłuchać, bo pani mecenas Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź przedstawia to wszystko moim zdaniem w bardzo prostych słowach. Zapraszam serdecznie do obejrzenia tego live'u. Jak mówiłem, komentarz znajdziecie, znaczy link do tego materiału znajdziecie tutaj na pewno w komentarzu.